Wcześniej ustawialiśmy osobno obrazki, osobno tło, gdzie tłem był jakiś kolor, gradient i tak dalej. Natomiast często spotykaną praktyką jest również ustawianie jako tło obrazka. I właśnie w tej lekcji pokażę Ci, jak to zrobić poprawnie. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Przygotowałem wcześniej taki obrazek o nazwie bg.png i ten obrazek również będziesz miał widoczny w ostatniej lekcji tego modułu, tam sobie go będziesz mógł pobrać. Natomiast równie dobrze możesz tutaj sobie dać dowolny swój obrazek z swojego komputera. Ten obrazek ma akurat rozmiary 500 na 500 pikseli, także będziemy go ustawiać tutaj jako tło na naszej stronie internetowej. Także przejdźmy najpierw do pliku index.html. Dodajmy sobie najpierw diva z klasą background i wewnątrz dodamy sobie paragraf, jakiś tekst, na przykład potrzebujesz stronę internetową dla Twojej firmy. Jesteś w dobrym miejscu. Ok, jakiś przykładowy tekst. Nadajmy dla tego paragrafa klasę bg podkreślenie tekst. Ok, no i przejdziemy standardowo do pliku CSS. Także tutaj mamy style dla background i będziemy stylować tego kontenera, a także paragraf. Ok, także chcemy wyświetlić diva, który jako tło będzie miał ustawione zdjęcie. Może jeszcze zanim to zrobimy, to zakomentuję tutaj dla tej naszej naklejki position fixed, tak żeby nam to tutaj ciągle nie przeszkadzało i tak żebyśmy nie musieli ustawiać ciągle tego marginesu z góry. Ok, także mamy tą naszą klasę BG. Ustawmy tutaj szerokość na 100% i wysokość na 100%, ale view height, dzięki czemu będzie to fajnie zajmowało tutaj nam cały dostępny obszar. Ok, no i jeżeli chcemy ustawić tutaj jako background zdjęcie, to tak samo używamy tutaj właściwości background, następnie funkcji URL i tutaj będziemy wskazywać na nasze zdjęcie. Tylko teraz jedna ważna rzecz. My jesteśmy teraz w pliku CSS, czyli my nie jesteśmy w pliku index, bo jeżeli bylibyśmy w pliku index, to wystarczyłoby tutaj wpisać tak, jak to robiliśmy wcześniej, czyli nazwa folderu przez nazwa pliku, czyli musielibyśmy wpisać wtedy images przez nazwa pliku, czyli bg.png.
PNG. Natomiast w tym przypadku to nie zadziała, ponieważ my teraz jesteśmy w pliku CSS, w tym styles CSS, czyli jesteśmy wewnątrz tego folderu, czyli najpierw, jeżeli chcemy wejść do tego folderu, to musimy wyjść tutaj z tego. Czyli aby wyjść z folderu, to musimy dodać tutaj najpierw dwie kropki i to znaczy, że wychodzimy tak jakby wyżej i dopiero później wchodzimy do images i tego konkretnego pliku. I po zapisie mamy taki właśnie background ustawiony na naszej stronie internetowej. Czyli jeżeli jesteśmy w naszym CSS-ie, czyli my tutaj jesteśmy w tym miejscu, ponieważ piszemy kod w style CSS, czyli jesteśmy w tym miejscu, to najpierw musimy iść o jeden poziom w górę, tak? I to właśnie ten jeden poziom w górę możemy osiągnąć za pomocą tego dwukropka i następnie wchodzimy sobie do images i do bg.png. Dlatego ta ścieżka tutaj w tym miejscu wygląda trochę inaczej. Ok, czyli tak wygląda to tło i teraz możemy jeszcze dodać kilka innych właściwości. Możemy na przykład oprócz tego, że dodaliśmy zdjęcie, możemy też również dodać background color. Także ustawmy sobie background color na taki właśnie jakiś jasny kolor. Ok, czyli mamy taki tutaj ustawiony jasny kolor. Super. Tutaj na górze mamy jeszcze tekst i on też ma właśnie marginesy. Także żeby to było bardziej czytelne, to może sobie jeszcze ostylujmy najpierw ten tekst. Także font size ustawmy na 4 remy, margines na 0, padding na 10 remów, text align center, żeby wyśrodkować i line height na 2. Ok, czyli jak widzisz, tutaj mamy taki tekst, może sobie to trochę tego zooma zmniejszę, czyli mamy taki tekst. I teraz tak, jeżeli chodzi o zdjęcie, to mamy ustawione źródło, mamy ustawiony jeszcze kolor tła i oprócz tego zauważ, że my mamy na zdjęciu tak jakby tylko ten jeden fragment, odtąd dotąd, tak jakby to jest tylko nasze jedno zdjęcie, natomiast to zdjęcie jest kopiowane tak długo, aż zapełni całe tło. Natomiast jeżeli chcemy mieć ustawiony tylko ten jeden obrazek, to musimy ustawić background repeat jako no repeat. I dzięki temu mamy tylko właśnie ten jeden obrazek ustawiony jako tło i nie ma tutaj tego powtarzania. Także to jest fajna rzecz. Następnie możemy ustawić tutaj dowolną pozycję na naszej stronie internetowej dla tego zdjęcia. Aby to zrobić, skorzystamy z background position i najpierw ustawiamy pozycję w poziomie. Ustawmy ją na 50%, tak żeby to było na środku. O, widzisz? I teraz ustawmy pozycję w pionie i ustawimy ją na 90%, dzięki czemu ten obrazek pójdzie tutaj w dół. No i już to trochę lepiej wygląda. Wiadomo, że na innych ekranach będzie to wyglądało trochę gorzej, ale oczywiście również możemy to dostosować i na dużych ekranach wyświetlać w inny sposób. Wiesz dobrze, jak możesz to zrobić za pomocą Media Queries. I na koniec ustawmy sobie jeszcze background size jako auto, dzięki czemu to zdjęcie będzie wyświetlane w oryginalnym rozmiarze. Bo na przykład jeżeli tutaj byś ustawił cover, to wtedy to zdjęcie zostanie tak jakby rozciągnięte na cały obszar background, natomiast akurat w tym przypadku chcemy, żeby tutaj był zawsze oryginalny rozmiar ustawiony jako auto. Także to są takie najważniejsze właściwości, dzięki którym będziemy mogli ustawić zdjęcie jako tło na naszej stronie internetowej. Zastanawiasz się teraz pewnie, kiedy używać obrazka normalnie jako IMG, a kiedy jako tło. Otóż to jest dość często zadawane pytanie i musimy tutaj zwrócić uwagę tak jakby na funkcję tego obrazka. Jeżeli nasz obrazek ma faktycznie jakieś semantyczne znaczenie, jest tak jakby częścią treści, to wtedy jak najbardziej używamy IMG, czyli może to być jakieś logo, diagram, jakaś osoba, po prostu jakiś obrazek, który przedstawiasz na stronie. Natomiast jeżeli obrazek nie jest częścią strony, pełni tylko funkcje dekoracyjne, to wtedy używamy obrazka jako tło, które przedstawiłem Ci właśnie w tej lekcji. I na koniec chciałem Ci jeszcze pokazać jedną ciekawostkę. Jest taka strona jak svgbackgrounds.com, z której możesz również wybrać jakieś fajne tło, które na przykład jest zdjęciem i wyświetlić na swojej stronie. Tutaj masz właśnie pokazane, jak to mniej więcej wygląda. I teraz, jeżeli chciałbyś na przykład wykorzystać takie tło, wystarczy, że sobie tutaj klikniesz i możesz tutaj eksportować takie zdjęcie, czy to jako plik SVG, PNG lub jako sam CSS. Spróbujmy tutaj skopiować sam CSS i zobaczmy, jak to będzie wyglądać na naszej stronie. Także wkleję sobie tutaj może to tło do naszej klasy BG i zauważ, że tutaj właśnie jest ustawiany kolor. Następnie jako URL jest pobierane to zdjęcie. Następnie ustawiamy background attachment jako fixed, czyli tak jakby to zdjęcie będzie takie przyklejone i jak będziemy sobie scrollować, to ono nie będzie przesuwane. Tutaj też będzie właśnie fajny efekt. No i background size, czyli dostosowane do strony. Jeżeli teraz zapiszę, to zauważ, jak wygląda to tło. Jak widzisz, możesz również w łatwy sposób dodać sobie takie ładne tło na swoją stronę internetową. I zauważ, jaki tam jest efekt z tyłu. Jeżeli my teraz scrollujemy, to to tło nie jest jakby przesuwane normalnie do góry, tylko jest jakby przyklejone i nawet nie widać tak jakby, że coś tutaj scrollujemy. Tak? Także tutaj jest również taki ciekawy efekt. No i oczywiście moglibyśmy ustawić takie tło jako background dla całego naszego body. I wtedy tutaj właśnie, jak widzisz, możesz taki efekt zauważyć na całej stronie internetowej. No i podobnie jak to robiliśmy wcześniej, prostym sposobem możesz stworzyć fajnie wyglądające tło na swoją stronę internetową. Oczywiście na tym kontenerze tego nie widać, ponieważ tutaj napisaliśmy tło, natomiast na pozostałych elementach mamy takie ładne tło. No i tutaj na tej stronie możesz sobie poszukać i znaleźć jakieś super wyglądające tło i wykorzystać na swojej stronie internetowej. Tutaj mamy na przykład coś takiego jeszcze. Klikamy eksport i tak samo sobie tutaj możemy skopiować CSS-a. No i oczywiście możesz też pobrać tutaj plik SVG i również ustawić jako tło na swojej stronie internetowej. Zobaczmy jeszcze, jak będzie wyglądało takie tło. Możemy to ustawić również dla całego body. No i tutaj są, widzę, ustawienia bardzo podobne, czyli jest jakiś kolor, następnie jest zdjęcie, ustawione pozycja na stałe i background size cover, tak żeby się to dostosowało. No i jeżeli teraz zapiszemy, no to zauważ, mamy takie ładne tło na naszej stronie internetowej. No i jak widzisz, tutaj nie ma tego efektu scrollowania, to zdjęcie ciągle jest tak jakby wyświetlane. Tak samo na całej stronie internetowej. Natomiast jeżeli chciałbyś sobie pobrać ten plik jako SVG, to wystarczy, że sobie tutaj skopiujesz to zdjęcie do folderu z plikami i następnie w CSS-ie tutaj jako background image ustawisz adres do tego zdjęcia. Także ponownie idziemy w górę o jeden poziom, images i ustawiasz to SVG. No i jak widzisz, tutaj nic się nie zmieniło, dalej wszystko jest wyświetlane poprawnie. I tak może wyglądać Twoja strona internetowa.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.